Pojawia się i znika. Ileż to już razy Ci przebaczałem i zawsze przygarniam w progi. Taka już jesteś od małej dziewczynki mazowieckiej urody, lniany, gruby warkocz i błękitne jak niebo oczy. Niepokorna, lecz w Bogu usłużna, choć drogi bywały kręte. Ten ślad młodości na całe życie zarysowany, pamiętam. Jak sprzedawałaś lody smakowite i te twoje spojrzenie przeszyło mnie na wskroś. Odtwarzam je, gdy jest mi smutno i chcę promyk miłości wlać w serce. Miłość to ton wszechświata, na niej Bóg wszystko zbudował. Budowałaś swój świat z własnych wyobrażeń i marzeń. Nie zawsze los był łaskawy i w trudach budowany dom. Dom pełen gwaru i dziecięcych zabaw, już bez męża, takie druzgocące doświadczenie. Jezus Chrystus zauważa ludzi w miłości boskiej stworzonych, pomaga i kieruje do celu, lecz nieraz to trwa bardzo długo, bo dla Niego czas nie ma miary. Liczą się raczej uczynki, a te w ludzkiej naturze wielorakie. Wystarczy jednak raz tkliwie zapłakać, by dosłyszał. Zna to od siebie. Zawsze po burzy świeci słońce i stąd nauczyłem się przebaczać. Najpierw jednak modlitwa oczyszczająca i woda krystaliczna pita wciąż. Cuda, cuda i rysów na obrazie ślad. Zapach róż kolorowych dla ciebie stworzonych, byś w wierze nie ustawała i szczęściem dzieci promieniowała. Moja żona, z zaświatów mąż. Napisał Ryszard. Zawsze i wciąż Bóg z nami w Bogatyni piętnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczarowałaś mnie, bym napisał wiersz. To jest tak, dla kogo piszę? Raczej dla siebie, by w locie zatrzymać myśli. Nie, nie jestem egoistą. Możesz odczytać, lecz sens głęboko ukryty. Gdy skowronek na niebie wesoło śpiewa, a my za ręce biegniemy boso, czy znój trud dnia codziennego rękoma odwalamy podwójnie? Tego chcesz?
Oj, każdy w kokonie ochronnym swojego ego owinięty, innym pomóc trud ponad. No tak, ale tobie wszystko się należy od świata, złoto i kaszmir u stóp. Nie jest tak lekko po atłasach stąpać i słodyczy nektar spijać. Raczej w wirze ludzkiej chciwości przebywać i nie móc się wydostać. To jak to jest w końcu? Otóż i owszem, skowronek cudnie śpiewa, ale w pracy jest. Śpiewem dla nas tak upojnym kieruje uwagę na siebie, gdy samiczka pisklęta wychowuje. To on na straży wystawia swoje delikatne ciało na atak drapieżcy przebiegłego. Ha! Rozczarowujesz, Ryszard. Miało być tak pięknie i romantycznie. Jest nadal. Jezus pokazał mi oczy córki, gdy się urodziła. Będziesz ich strzegł. Tak, są diamentami turkusowymi usiane, jedyne i niepowtarzalne, bo boskie. Ale ja bym chciał żywą gotówkę móc wydawać już teraz na wczasy podróże. Ha, ha, głupiś jak kapusty głąb, dostajesz w dłonie życie, więc je strzeż. No tak, zaczyna się dzień po dniu praca mozolna, jak sam to kiedyś powiedział. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Napisał Ryszard Bogatyni siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.